Hej, Strzemeszna, hej, Strzemeszna, gdzie jest druga taka wieś? Jest szczęśliwym, kto w niej mieszka i zaśpiewa moją pieśń. Jest szczęśliwym, kto w niej mieszka i zaśpiewa moją pieśń. Bo w Strzemesznie zboże mielą i domy też murują, i po cichu, cichusieńku bimberku gotują. I po cichu, cichusieńku bimberku gotują. Bo w Strzemesznie, bo w Strzemesznie tak wszystko dobrze idzie, bo strzemeskie gospodynie umią zaradzić bidzie, bo strzemeskie gospodynie umią zaradzić bidzie. Hej, Strzemeszna, hej, Strzemeszna, gdzie jest druga taka wieś? Jest szczęśliwym, kto w niej mieszka i zaśpiewa moją pieśń. I szczęśliwym, kto w niej mieszka i zaśpiewa moją pieśń.